Dlatego e, przewidując taką aurę, wystąpiłem do prezydenta, aby mm, udostępnił salę w Urzędzie Miasta radnemu Rady Miasta Siedlce. No, muszę Państwa zmartwić, będziemy tutaj e, na zewnątrz e, musieli przeprowadzić tą konferencję, ponieważ otrzymałem takie e, pismo e, skierowane do mnie przez prezydenta. W Urzędzie Miasta Siedlce nie ma praktyki, aby udostępniać pomieszczenie urzędu na konferencje prasowe organizowane przez poszczególnych radnych. Wobec powyższego z przykrością zmuszony jestem odmówić pana e, prośbie. Także no, nic dodać, nic e, ująć. Radny Rady Miasta Siedlce nie może w Urzędzie Miasta spotkać się i porozmawiać o najważniejszych sprawach dotyczących e, miasta. Również a, mam prośbę do Państwa, abyście przekazali w swoich relacjach informację dla prezydenta miasta, pana Kudelskiego, że nie spotykamy się po kryjomu i na schodach, tylko na skwerze przed Urzędem Miasta. Ostatnia konferencja, e, którą odbyliśmy, właśnie była też na skwerze, a potem, jak Państwo pamiętacie, na sesji usłyszałem, że spotykam się po kryjomu na schodach e, i tak dalej, i tak dalej. Więc panie prezydencie Kudelski, nie po kryjomu, nie na schodach, tylko na skwerze przed Urzędem Miasta, dlatego że e, nie wyraził pan zgody, aby radny Rady Miasta mógł w sali Urzędu Miasta odbyć tą konferencję.